Można?
No spróbujmy, dobra.
Przestań się mazać. Nie.
A troszkę delikatniej początek, tak?
No jeszcze raz, będę puścisz mi tamto?
Bo raka się leczy.
Ale tu się nie trzeba już wygłupiać.
Rak to się leczy. W to przesłanie wierzę, inaczej bym tutaj nie siedział i w ten sposób byśmy <laughs> nie rozmawiali.
To, że siedzę tutaj przed kamerą w tej chwili i mówię do Państwa, to świadczy o tym, że nie tylko uwierzyłem, ale i inni uwierzyli.
No bo trzeba jakoś sobie radzić z tym potworem. U nas świadomość profilaktyki jest bardzo, bardzo mała. No i po to to właśnie robimy. No to dawaj.
Jest raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ma, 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 ma. You talking to me? You talking to me? To raczej ja talking to you. Nie zgrywaj cwaniaka. Idź do lekarza. Badaj się i pamiętaj. Rak to się leczy.
To tak do siebie bardziej, czy też... Ciemność widzę! Zbadam się i będę miał jasność. Rak to się leczy!
Jednak tam we filmie to było inaczej.
Wybadam śmiało ciało, wybadam śmiało ciało, wybadam śmiało ciało. Będzie się działo!
Jak wy to zaczęliście, dlaczego ja mam nie uczestniczyć w tym? To jest sprawa nas wszystkich.
No jeżeli nie zrobimy niczego dla siebie, no to co? Pozostaniemy tylko na tym etapie, będziemy się dalej bali.
Samo hasło rak to się leczy nie jest hasłem komediowym. Tak? Ale zderzenie go ze scenami, które ludzie mają w mózgu z komediowych tekstów jest bardzo fajne i najlepszy dowód, że spodobało się nie tylko to mnie, bo wszystkim tym, którzy tu do tego studia przyszli.
Można?
Nie cwaniakuj, killer!
Żeby przetrwać, musimy być zdrowe! Siostry, trzeba się badać i już.
I od razu po oryginale idę.
To się wytnie, dobra, tak, akurat wytniecie.
Chyba się udało. Rachu ciachu i po strachu.
Bo raka się leczy. Tak mówię ja.
J23 znowu nadaje.
Rak to się leczy. Nie wiem, kto to wymyślił, ale zapamiętajcie to Państwo. Rak to się leczy. To się naprawdę leczy, jeżeli wcześnie poddamy się badaniom i zdiagnozujemy.
Rak to się leczy.
Musicie być cicho.
Tam, taradam, tam, tam.
Nie pamiętam.
Dobra, sorry.
Drodzy Państwo, badajmy się. No i popierajmy akcję Rak to się leczy.
Więcej na www.raktosieleczy.pl. Akcja została wymyślona w związku z globalną potrzebą profilaktyki wczesnego wykrywania chorób nowotworowych.